Witajcie. Tu remont duszy o poranku. Ciężka noc, dużo walk. Niektóre zwycięskie, niektóre porażki. Zachód słońca na mojej kartce, a w oknie wschód słońca. Poczytajmy Słowo Boże. Hymn miłości dla dzieci. Nawet gdybym wypowiedział piękne słowa i potrafił śpiewać jak słowik, ale nie kochałbym innych ludzi, mój głos brzmiałby jak nienastrojone pianino albo zepsute radio. Nawet gdybym był bardzo mądry, lecz wręcz genialny, ale nie kochałbym innych, nie byłbym nic wart. Miłość bliźniego, bracia, dla dzieci, dla dorosłych, dla wnuków, dla prawnuków, dla matek, ojców, córek, synów. Miłość to cierpliwe czekanie na swoją kolej. Jestem chory. Mam wrażenie, że umieram. Miłość to znajdywanie w innych ludziach dobrych cech. Miłość to nie zazdroszczenie innym tego, co mają i nie zachwalanie się tym, co się ma. Miłość to bycie uprzejmym, nawet gdy ktoś jest dla nas niemiły. Miłość to nie obrażanie się o byle co i nie wypominanie innym tego, co nam zrobili. Miłość to czerpanie przyjemności z czegoś to nie czerpanie przyjemności z czegoś niepowodzenia, to czerpanie radości z prawdy.
Miłość wywyższa tym, z których ktoś się wyśmiewa albo ktoś dokucza. Miłość to dobre nastawienie wobec innych. Miłość to prawda i słabość, całość. Miłość to wytrwałość. Trzy najważniejsze rzeczy, o jakich powinniśmy pamiętać, to wiara, nadzieja i miłość, a największa z nich jest miłość. Nic o nas bez nas. A tu świętą Ritę. Dobry film, polecam obejrzeć. Działo się wiele. Nasz papa. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 11. W ostatniej drodze do Jerozolimy wskrzeszeniu Łazarza. Był pewien chory Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i siostry jej Marty. Maria zaś była ta, która namościła Pana olejkiem, włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość. Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł. Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, ale dzięki Niej Syn Boży zostanie otoczony chwałą. A Jezus miłował Marię i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować i znów tam idziesz? Jezus im odpowiedział: czyż dzień nie liczy 20 godzin? 12 godzin? Jeżeli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeżeli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz zasnął, lecz idę go obudzić. Umywani rzekli do niego: Panie, jeśli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł. Łazarz umarł.